A tu przede mną taka ciekawostka, jest to cewkaTesli. Zobaczcie, zapala mi jarzenióweczkę tylko poprzez zbliżenie tego właśnie do tej cewki. Co to jest w ogóle? To jest układ do samodzielnego zmontowania właśnie z cewką Tesli, czyli te wszystkie komponenty, które tutaj widzisz, są luzem w woreczku, no i musisz je tutaj polutować samodzielnie, poskładać tak, żeby to wszystko nam tutaj działało. Układ działa w ten sposób, że zamienia dostarczone napięcie tutaj na to złącze na wysokie napięcie na tej cewce, która jest gęsto nawinięta takim cieniutkim drucikiem. Cewka ta generuje wysokie napięcie i prądy wysokiej częstotliwości, więc możesz tu zobaczyć prawdziwą plazmę i łuki elektryczne, jeżeli coś tu do tego drucika przyłożysz. Wygląda to naprawdę świetnie i jest to bardzo ciekawe zjawisko. No i tak jak zobaczyłeś na samym początku tego shortsa, potrafi działać jak bezprzewodowy nadajnik energii, więc taką tutaj jarzenióweczkę jest w stanie nam zapalić. Teraz mam niepodłączone, więc po prostu mi nie zapali, ale no działa cuda, prawda? To jest świetny projekt edukacyjny, uczysz się nie dość, że lutowania, to jeszcze rezonansu i wysokiej częstotliwości, a efekty tego wszystkiego tutaj widzisz na żywo. Nasz zespół msalamon napisał dedykowaną instrukcję, jak to wszystko poskładać, żeby poprawnie nam tu wszystko działało. Płytka jest stosunkowo niewielka, mamy tu jakieś 7 na 4 cm, no a potrafi taki szkrab zrobić show jak sprzęt kilkukrotnie większy. Gdzie znajdziesz taki moduł do samodzielnego montażu oraz instrukcję? Oczywiście w sklepie msalamon. Zapraszam, link macie w opisie oraz w komentarzu.